Wprowadź mi dusze ciche i pokorne i dusze małych dzieci, i zanóż je w miłosierdziu moim. Dusze te najwięcej podobne są do serca mojego. One krzepiły mnie w gorzkiej konania męce. Widziałem je jako ziemskich aniołów, którzy będą czuwać u moich ołtarzy. Na nie zlewam całymi strumieniami łaski. Łaskę moją jest zdolna przyjąć tylko dusza pokorna. Dusze pokorne obdarzam swoim zaufaniem. Jezu najmiłosierniejszy, który sam powiedziałeś, uczcie się ode mnie, żem jest cichy i pokornego serca. Przyjm do mieszkania najlitościwszego serca swego dusze ciche i pokorne, i dusze małych dzieci. Dusze te wprowadzają w zachwyt niebo całe i są szczególnym upodobaniem Ojca Niebieskiego. Są wonnym bukietem przed tronem Bożym, zapachem, którym sam Bóg się napawa. Dusze te mają stałe mieszkanie w najlitościwszym sercu Twoim i nieustannie wyśpiewują hymn miłości i miłosierdzia na wieki. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze ciche, pokorne i na małe dzieci, które są zamknięte w mieszkaniu najlitościwszego serca Jezusa. Dusze te są najbardziej upodobnione do Syna Twego, Woń tych dusz wznosi się z ziemi i dosięga tronu twego. Ojcze miłosierdzia i wszelkiej dobroci, błagam cię przez miłość i upodobanie, jakie masz w tych duszach, błogosław światu całemu, aby wszystkie dusze razem wyśpiewywały cześć miłosierdziu twemu na wieki wieczne. Amen. We Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego, daj nam dzisiaj. I odpuść nasze winy, jako i my odpuszczamy naszego naszym I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta i Wierzę w Boga Ojca, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego, jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, Narodził się z Marii Panny, umęczą pod pąskim piłatem, ukrzyżowan u Marii Pogrzebion. Stąpił na piekiel, trzeciego dnia z martwym stoł, wstąpił na niebiosko, siedzi po granicy Bogałca Szefowącego. Sam to przyjdzie sądzić, że ich nie umarł. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty świętych obsługach, w rzeku Ciała zmartwychwstania, żywot wiecznego. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla naszego Pana za nasze, i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas, Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas, i całego świata.

Dla jego bolesnej męki, niech mu się dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niech mu się nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, niech mu się nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na dla jego bolesnej męki. Miej miło serdce dla nas całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdce dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdce dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdce dla Dla jego bolesnej męki. Miej miło dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki nie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki nie miło dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki nie miło dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki nie miło dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki dla nas i Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Naszego Obrania, nasze, dla Jego bolesnej męki. Dla, nas, całego świata. dla Jego bolesnej męki. Dla, nas, całego świata. dla Jego bolesnej męki. Miej dla jego bolesnej męki Miej dla nas bolesnej męki. dla, nas i całego świata. dla nas i całego świata. jego bolesnej męki dla jego bolesnej męki dla jego bolesnej męki dla Jego bolesnej męki, się, i Dla Jego bolesnej męki. Się, Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie za nasze i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miło serdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej mi oświeci dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej mi oświeci dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej mi oświeci dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej mi oświeci dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej dla nas Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Dla nasze głowanie znaczy dla naszej i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, i jej nie oświeci dla nas, i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, i jej nie oświeci dla nas, i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, i jej nie oświeci dla nas, i całego świata

dla jego bolesnej męki się dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki jej się dla nas i całego świata święty boże święty mocny święty nieśmiertelny zmiłuj się nad nami i nad całym światem święty boże święty mocny święty nieśmiertelny zmiłuj się nad nami i nad całym światem Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny. Zmiłuj się nam, nami mnie i na całym świecie.